Już od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku Pan Jezus przekazuje swoje orędzia ludzkości współczesnej epoki poprzez wybranego przez Niego proroka naszych czasów, Vassulę Ryden. Dzieło, które w tych dniach jest nadal kontynuowane, Pan Jezus w niespełna rok od jego rozpoczęcia polecił Vassuli nazwać Prawdziwe Życie w Bogu. dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Pan Jezus przekazał Vassuli: Ja jestem waszym Stworzycielem. Zaprawdę powiadam wam, że będę nadal wylewał mojego Świętego Ducha na waszych synów i córki tak, jak nie zdarzyło się to nigdy od wielu pokoleń, aby karmić was bezpośrednio moją własną ręką i złożyć w waszych sercach całe moje prawo. W niniejszym zbiorze są tematycznie wybrane orędzia lub ich fragmenty, obrazujące treści przekazane przez Pana Jezusa oraz Jego Matkę, Najświętszą Maryję Pannę, dotyczące końca czasów. Wszystkie orędzia w formie książek lub bezpłatnie w formie elektronicznej oraz dźwiękowej są dostępne w wydawnictwie Vox Domini. Strona internetowa w w w kropka vox domini kropka com kropka p l. Jeśli słowo, które usłyszysz, poruszy twoje serce, nie czekaj nieprzygotowany na przyjście Pana i zatroszcz się zawczasu o duszę swoją, swoich bliskich i innych grzeszników. Ty także jesteś wezwany do świadczenia o dziełach Ducha Świętego i wynagradzania za grzechy całej ludzkości. Koniec czasów jest bliski. Toczy się walka ostatnich czasów. Koniec czasów nie oznacza końca świata, lecz koniec pewnej epoki. Bóg, dla naszego dobra, zapowiada nadchodzące wydarzenia. Koniec czasów zapowiadają posłańcy Boży, posiadający charyzmat prorocki. Bóg przez wyjątkowe łaski chce przygotować ludzkość na zbliżające się wydarzenia. Znaki zapowiadają bliski koniec czasów. Maryja w szczególny sposób opiekuje się swoimi dziećmi w tych czasach. Oto wybrane orędzia. Orędzie z dnia trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Wielu z was widziało liczne znaki. Te znaki powinny być respektowane. To są znaki końca czasów. Nie są to znaki końca świata, lecz znaki końca epoki. Jezus i ja przygotowujemy was do wejścia w erę miłości i pokoju, nowych niebios i nowej ziemi, co było wam przyobiecane od dawna. Błagam zatem o wasze nawrócenie, zanim nadejdzie dzień oczyszczenia, bo czas nagli. Mówię wam, że zanim przeminie to pokolenie, spełni się wszystko, co powiedziałem wam przez moje wybrane dusze od czasu Fatimy aż do dzisiejszego dnia. Orędzie z dnia piątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego.
Dziś nie udzielono zbyt wiele uwagi moim miłosiernym nawoływaniom ani moje ostrzeżenia nie zostały rozważone. Moja uczennico, mój powrót jest bliski. Wysłałem cię, żebyś ogłaszała moje słowa w tym świecie i żebyś mówiła w moje święte imię, lecz wielu wciąż nie słucha. Godzina szatana dobiega końca, gdyż mój tryumf jest bliski. To dlatego on trzyma tak wielu w niewoli, związanych przez odstępstwo, zniewolonych przez kłamstwo. Koniec czasów jest bliski. Orędzie z dnia, siódmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego. Vassulo, pozwól, że odpowiem na pytanie znajdujące się w twoim sercu. Jeśli ciągle nie będą wierzyć, gniew Boży wzrośnie, powiększając jego kielich sprawiedliwości, będzie to jak w wizji, którą dał ci Bóg. Módl się i wynagradzaj, bo koniec czasów jest bliski. Orędzie z dnia, dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego. Umiłowana, koniec czasów jest bliski. Powiedziałem, że dam wam znaki i ostrzeżenia. Orędzie z dnia, szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Odwagi, córko. Odwagi, umiłowani. Wiem, jak trudno żyć na pustkowiu, ale koniec tych czasów jest bliski. Wkrótce zstąpię was oczyścić. Ja, Pan, mówię wam z powagą, że zaskoczę was niespodziewanie, wylewając na was moją światłość. Moje niebiosa poruszą ziemię, a wszyscy miłujący mnie uwielbią mnie, zginając kolana. Wielu przypomni sobie o mnie i powróci do mnie. Będzie to znane jako wielkie nawrócenie Kościoła. Ku mojemu wielkiemu ubolewaniu będą jednak uparte dusze, które bluźniły mojemu świętemu imieniu i które walczyły u boku mojego przeciwnika. Te dusze jeszcze bardziej mnie odrzucą. Kiedy to się stanie, szatan weźmie je i pociągnie za sobą w ogień wieczny. Orędzie z dnia, trzeciego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Uwielbiajcie Pana. Błogosławcie Mu. Dzieci, słuchajcie słów mądrości. Nie zapierajcie się nigdy Pana. Szukajcie prawdy i nie opierajcie się jej. Zadajecie sobie pytanie, dlaczego Pan zapowiedział się właśnie nam? Umiłowani, Pan przyszedł do was z miłości i z litości, bo dziś wielu zagubiło się, nie zdając sobie sprawy, ku czemu się kierują. Wasza epoka jest martwa, i Jezus szuka waszych dusz, aby je na nowo ożywić. Otwórzcie serca, pozwólcie Panu wejść do waszych serc, w przeciwnym razie, jak mógłby was uzdrowić? Ja jestem waszą najświętszą matką, płaczącą dzień i noc nad waszymi zagubionymi duszami. Pan daje wam niezliczone znaki na całej ziemi, aby was ostrzec. Przeżywacie koniec czasów. Dzieci, powróćcie do nas. Słuchajcie naszych wezwań. Proście mnie, a ja będę się wstawiać za wami. Przyjdźcie i módlcie się z miłością.
Nawet jeśli mnie nie widzicie, jestem zawsze z wami, wasze stopy znajdują się tuż obok moich. Orędzie z dnia, piętnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Koniec czasów jest bliższy, niż myślisz. Orędzie z dnia, dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Nadeszła godzina, w której stałość i wiara, modlitwy i ofiary stały się niezbędne, stały się naglącą koniecznością. Moje małe dzieci, ogarnięte teraz smutkiem, wkrótce się rozweselicie. Moje małe dzieci, nie będę zwlekał. Jestem już na drodze mojego powrotu. Mówię wam o tym, zanim to wszystko nastąpi, ażebyście, kiedy to nadejdzie, uwierzyli, że ten głos, który słyszeliście przez te wszystkie lata, pochodził ode mnie. Mówię wam o tym, abyście się rozradowali, gdyż ja także raduję się tym dniem, w którym głowa szatana zostanie zmiażdżona piętą mojej matki. Orędzie z dnia, dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego. Przybędę do twojego obozu. Przyjdę znaleźć moje potomstwo. Przybędę do mojego ludu, który nie zamienił mojej chwały na to, co nie ma żadnej mocy. Przyjdę do świętych, którzy okazali stałość i zachowali wiarę. Czuwaj, aby nikt cię nie zwiódł, wielu bowiem odmawia dania wiary temu, że bóle rodzenia już się zaczęły i że bliski jest ich koniec. Obecnie te bóle rodzenia jeszcze wzrosną, gdyż moje królestwo na ziemi jest w zasięgu ręki. Mówię wam to uroczyście, po ucisku i utrapieniu tych dni, żaden człowiek nie pozostałby przy życiu, gdyby moje wspaniałomyślne dusze nie wynagradzały za niegodziwych. Tak, bardzo niewielu spośród was zrozumiało, w jakim stopniu ich wstawiennictwo was ocali. Znaki zapowiadają bliski koniec czasów. Myślnik myślnik. Jeśli powyższy wybór orędzi z przekazywanych ludzkości przez Pana Jezusa za pośrednictwem Vassuli Ryden trafił do twojego serca, nie czekaj nieprzygotowany na przyjście Pana i zatroszcz się zawczasu o duszę swoją, swoich bliskich i innych grzeszników. Ty także jesteś wezwany do świadczenia o dziełach Ducha Świętego i wynagradzania za grzechy całej ludzkości. Wszystkie orędzia w formie książek lub bezpłatnie w formie elektronicznej.